Szczególnie że Schröder był przyjacielem Rosji, co później zresztą udokumentował, pozwalając się zatrudnić w Gazpromie, to spowodowało owo istotne napięcie także w relacjach polsko-niemieckich i zanik spoistości interesów Polski i Niemiec w odniesieniu do Europy Wschodniej, również na bazie sukcesu. Okres współpracy polsko-niemieckiej, trwający do 2003 roku, a konkretnie z kolei do 13 grudnia 2002 roku, to znaczy do podpisania traktatu akcesyjnego Polski do Unii Europejskiej, kiedy oba cele strategiczne, rozszerzenie NATO na nasze kraje, czyli na bezpośrednie sąsiedztwo Niemiec, stabilizacja bezpośredniego sąsiedztwa Niemiec i polityczna, czyli Unia Europejska, i militarna, czyli NATO, zostało jako wspólny interes Polski i Niemiec osiągnięte i od tej pory tej skali zbieżności interesów Polski i Niemiec nie mamy. Zresztą tu warto wskazać na ewolucję interesów niemieckich właśnie. Niemieckich czy francuskich, czy generalnie zachodnioeuropejskich. W Polsce przez długi czas utrzymywało się wyobrażenie NATO na podstawie takiego stereotypu, jaki został wykształcony w czasie zimnej wojny, sojuszu obronnego, który jest w stanie przeciwstawić się inwazji, oczywiście inwazji sowieckiej, na terytorium swych państw członkowskich. Ta natura wyzwania zanikła w roku 1991 i teraz spróbujcie Państwo wyobrazić sobie, że jesteście Niemcami czy Francuzami. O ile dominacja wojskowa amerykańska nad Europą była z ich punktu widzenia pożądana w okresie zimnej wojny, służyła bardzo konkretnemu celowi obrony przed możliwą inwazją sowiecką. O tyle po zakończeniu tego zagrożenia nie ma takiego celu politycznego, który by usprawiedliwiał taką, a nie inną konstrukcję bezpieczeństwa transatlantyckiego z ich punktu widzenia. Są inne, mniejsze cele, ale nie cele tej rangi. I z tego punktu widzenia spoistość sojuszu transatlantyckiego oczywiście cierpi, rozluźnia się. Europejczycy zachodni słusznie nie obawiają się żadnej inwazji. Trudno mi byłoby nakreślić przed Państwem wizję podboju Europy Zachodniej przez jakieś państwo. Nie wyobrażam sobie takiego scenariusza. I z tego punktu widzenia wola amerykańskiej jest dosyć silna, tak we Francji, jak i w Niemczech. W Niemczech na tyle silna, że skutecznie była wykorzystana wyborczo przez Schrödera w czasie drugiej walki wyborczej, gdzie odwołanie się do uczuć antyamerykańskich dało zwycięstwo SPD w tychże wyborach. Skoro jest to zatem element wyborczo opłacalny, będzie stosowany. Będzie on nam wracał w polityce. To daje pozycji Polski pewną zmienność. Oczywiście też zależy od rządu polskiego. Mamy rozmaite polityki zagraniczne, także i w Polsce, zależnie od tego, o którym rządzie mówimy. Generalnie jednak, jeśli założymy istnienie pewnej huśtawki polityki niemieckiej, zależnie od tego, czy dominującą partią w Niemczech jest SPD czy CDU, CSU, To wtedy, zależnie od relacji amerykańsko-niemieckich, Polska albo jest bardziej liczącym się podmiotem w Europie Środkowej, albo mniej. Jest to dosyć paradoksalne w tym sensie, że im relacje amerykańsko-niemieckie są gorsze, tym pozycja Polski jest istotniejsza i odwrotnie, ale jednocześnie relacje niemiecko-rosyjskie tutaj także są elementem tej układanki, a zatem trudno odpowiedzieć, jaka sceneria bardziej odpowiada polskim interesom. Mieliśmy takie doświadczenie jedynie w latach 2003, 2005 bodajże. Przyznam, że dokładnie nie pamiętam, czy 7 może nawet, kiedy nastąpiła zmiana w Niemczech. <clears throat> Kolejnym elementem, na który warto zwrócić uwagę, to wymiar ściśle wojskowy. Zacznijmy od tego, co myślę, że warto sobie twardo uświadomić. Tu nasz gość słusznie zauważył tę cechę charakterystyczną polskiej pamięci historycznej o niewypełnionych zobowiązaniach z roku 1939, o pewnej nieufności w stosunku do podpisów pod traktatami. W Polsce jest to powszechnie odbierane jako rzecz zbyt łatwa do rzeczywistego zanegowania. I z tego punktu widzenia nie można w Polsce odpowiedzialnie sformułować stwierdzenia, że Polska ma problemy z amerykańską gotowością do odwoływania się do siły wojskowej. Polska, historycznie rzecz ujmując, miała problemy z sojusznikami, którzy nie byli czy to fizycznie, czy też moralnie w stanie odwołać się do siły wojskowej. Zatem Amerykanie mają zarówno siłę fizyczną, jak i wolę polityczną używania wojska. Moim zdaniem w ogóle Polsce nie przeszkadza. Wprost przeciwnie, powinniśmy być z tego bardzo zadowoleni. Jedyny problem, jaki w tym istnieje, to problem chyba najlepiej opisany anglojęzycznym terminem imperial overstretch. Jeśli wojska Stanów Zjednoczonych będą zaangażowane w zbyt wielu miejscach, to może powstać sytuacja rzeczywista czy wyłącznie wyobrażona przez potencjalnego agresora, co do tego, że nie starczy ich jeszcze na Europę Środkową. I z tego punktu widzenia uczestnictwo Polski w operacjach militarnych u boku Stanów Zjednoczonych jest wsparciem dla kontynuowania amerykańskiej woli odwoływania się do rozwiązań wojskowych wtedy, kiedy one są niezbędne. Mamy przecież także doświadczenie wspomniane, doświadczenie wojen jugosłowiańskich, gdzie Europa nie potrafiła zareagować wojskowo i kosztowało to życie wieluset tysięcy ludzi i także wieleset tysięcy poszło na uchodźstwo. I to grozi pewnie powtórzenie tego scenariusza także w Afryce Północnej. A zatem to, co możemy obserwować w ostatnich latach, to fakt, że zdecydowane na dużą skalę prowadzone operacje wojskowe są możliwe do wykonania wyłącznie przy udziale Stanów Zjednoczonych.
Wspomniana Unia Europejska jako potencjalna struktura bezpieczeństwa moim zdaniem powinna być traktowana wyłącznie jako rzeczywistość retoryczna czy wirtualna. Pamiętajcie Państwo, że Unia Europejska podjęła decyzję w 1999 roku o powołaniu sił interwencyjnych do roku 2003. Miały one liczyć 60 tysięcy żołnierzy. Mamy rok 2011, nic takiego nie ma jak dotąd. Unia Europejska ma 13 grup bojowych, po 1500 żołnierzy każda, dyżurują w parach, razem daje to 3000 żołnierzy do ewentualnej dyspozycji interwencyjnej jako wysiłek bojowy 27 państw europejskich. To oczywiście może dać w efekcie obsadzenie Centrum Europejskiego w Natolinie, Fundacji Adenauera, Fundacji Bertelsmanna i może Instytutu Europejskiego w Łodzi i intensywnej obrony tych wysuniętych placówek. Natomiast oczywiście nie będzie to siła rozstrzygająca o bezpieczeństwie bądź też zagrożeniu Polski. I z tego punktu widzenia nie ma takiej struktury, która mogłaby zastąpić NATO. I dlatego też sądzę, że musimy ubolewać nad tym, że sojusz słabnie. Słabnie z rozmaitych powodów. Słabnie z tego powodu, po pierwsze, że nie ma wspólnego poczucia zagrożenia, co nie jest błędem w rozpoznaniu, co jest potwierdzeniem rzeczywistości. Nie ma wspólnego zagrożenia, no to też i nie ma wspólnego poczucia tego zagrożenia w rozmaitych częściach Europy. Zmienia się także waga Europy. Myślę, że jest truizmem stwierdzenie, że centrum polityki światowej przesuwa się na Daleki Wschód. Mamy zatem do czynienia z jednej strony z resetem stosunków amerykańsko-rosyjskich, który ma dwojaki wymiar, w tej chwili pewnie bardziej irański niż chiński, w tym sensie, że Rosja jest potrzebna w Radzie Bezpieczeństwa ONZ do tamowania programu nuklearnego Iranu. Oczywiście koszty tego płaci Europa Środkowa, wycofanie się Stanów Zjednoczonych z popierania programu tarczy antyrakietowej, oczywiście poprzedzone błędem polityki polskiej, znaczy to rząd polski nie podtrzymał na czas całego przedsięwzięcia, ale zostało to później zatwierdzone także przez Waszyngton. Obiecanie nam tarczy antyrakietowej po roku 2018, w sytuacji, gdy wszyscy wiemy, że kadencja prezydenta Stanów Zjednoczonych trwa 4 lata, w związku z czym obiecywanie, że coś się zrobi za dwie kadencje i jeszcze kawałek, jest trochę mało poważne, nawet przy założeniu oczywiście stabilności aparatu państwowego, dziedziczenia zobowiązań i tak dalej. Niemniej jednak przyrzekanie wykonania jakiegoś posunięcia politycznego za 2,5 kadencje prezydenckiej jest mało, myślę, wiarygodne. Obserwowaliśmy ostatnio porozumienie francusko-rosyjskie w odniesieniu do wyposażenia floty rosyjskiej w okręty typu Mistral. Łamie się zatem istniejący i w czasach zimnej wojny nigdy dotąd nienaruszany porządek oparty na nieprzekazywaniu nowoczesnej technologii wojskowej Rosji. Mieliśmy także Osłabiające, nie chcę powiedzieć, że podważające, ale z całą pewnością nie wzmacniające zademonstrowanie pewnego niepokojącego faktu. Otóż, jak pewnie Państwo wiecie, Gruzja miała w Iraku u boku Stanów Zjednoczonych około 2000 żołnierzy. Była zatem faktycznym, choć nieformalnym sojusznikiem wojskowym Stanów Zjednoczonych i to nie ocaliło jej przed inwazją rosyjską. To naturalnie nie dotyczy bezpośrednio Polski, bowiem Polska jest formalnym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, ale niewątpliwie osłabiło to wpływy amerykańskie na Kaukazie i w Azji Centralnej, gdzie zademonstrowano, iż zbliżenie ze Stanami Zjednoczonymi przyciąga agresję rosyjską, a przed nią nie chroni. I w tym sensie również mamy negatywną ewolucję sytuacji międzynarodowej w naszej części świata. Mamy wreszcie, o czym wspomniałem, wzrost znaczenia strategicznego Chin i także niedocenianych Indii. To drugie jest, myślę, dla nas raczej rzeczą optymistyczną, w tym sensie, że Indie mogą służyć jako element równoważący Chiny. Tu pozwolę sobie wskazać na ciekawe zjawisko. Otóż w zasadzie milczenie Stanów Zjednoczonych na temat hinduskiego programu nuklearnego, podczas gdy zwykle proliferacja broni jądrowej wywołuje reakcję amerykańską. W tym przypadku Indie potraktowane zostały najwyraźniej jako pożyteczna, pożądana przeciwwaga dla Chin i z polskiego punktu widzenia bardzo rozsądnie Amerykanie nie zareagowali w tym zakresie twardym stanowiskiem. A zatem podsumowując, może już nieco długie moje wystąpienie, chciałbym wskazać na to, że z jednej strony mamy do czynienia ze stałą ewolucją, która jest zmienna w czasie i która po okresie sukcesów wspólnoty interesów polsko-amerykańskich, sukcesów w zakresie przyciągania naszych sąsiadów do NATO, to dzięki moim zdaniem decyzji, między innymi, nie wyłącznie oczywiście, decyzji polskiej zademonstrowaniu użyteczności rozszerzenia NATO w pierwszej fali w roku 2003 przez Polskę, nastąpiła druga fala i wejście Litwy, Łotwy, Estonii, Słowacji, Rumunii. To u boku Stanów Zjednoczonych mieliśmy stworzone forum współpracy wojskowej z Ukrainą w postaci wspólnej dywizji wielonarodowej w Iraku, w której służyli także Litwini, Łotysze, Estończycy, Węgrzy, w mniejszym stopniu Rumuni, a nawet Mongołowie, położeni między Rosją a Chinami, w związku z czym też poszukujący jakiegoś zabezpieczenia. Te fora współpracy wojskowej z sąsiadami bardzo służyły dobrze polskim interesom regionalnym. Przecież nie jest tak, że Polska jest w Afganistanie, a była w Iraku z uwagi na to, co dzieje się w Afganistanie czy co dzieje się w Iraku. Pomysłem polskim było osiągnięcie silnych związków ze Stanami Zjednoczonymi i argumentacja typu jesteśmy w Europie, powinniśmy zatem szukać sojuszników blisko, a nie jakieś egzotyczne, odległe sojusze utrzymywać, abstrahuje od faktu, że Stany Zjednoczone są wiarygodnym sojusznikiem Japonii, Turcji, Korei Południowej, Australii i nikt nie mówi, że Japonia, Turcja, Izrael czy Australia są za daleko od Stanów Zjednoczonych, powinny szukać sojuszników gdzieś bliżej. Amerykanie jako jedyni mają zdolność przenoszenia siły wojskowej, projection of power capability, w każdy rejon świata i trzeba to brać pod uwagę. Są zresztą jedynym wiarygodnym odstraszaczem, jeśli można użyć takiego słowa. I również poparcie amerykańskie dla rewolucji róż w Gruzji, dla rewolucji pomarańczowej na Ukrainie było istotnym elementem tej współpracy, dla nas niezbędnym. Jeśli się przyjrzymy także programom w odniesieniu do Białorusi, to programy unijne, pozwólcie Państwo na takie sformułowanie, są wybitnie politycznie poprawne. To znaczy Unia Europejska finansuje na przykład pomoc dla dzieci Czarnobyla, finansuje równouprawnienie kobiet i tak dalej, programy w tym zakresie. Natomiast w zakresie współpracy z opozycją polityczną rzecz wygląda znacznie bardziej ostrożnie. Nie chcę powiedzieć, że nic w tym zakresie nie ma, ale choćby stworzenie radia dla Białorusi przed wyborami 2006 roku trwało 7 miesięcy. Unia Europejska tworzyła przez 7 miesięcy audycję radiową. Już żartowano, że pewnie program Sojuz Apollo z tego wyjdzie, skoro aż takiego wysiłku to wymaga. A wyszło 15 minut audycji po rosyjsku nadawanych przez Niemców. Chcę przez to powiedzieć, że jeśli na Białorusi zginęło 25% ludności w czasie II wojny światowej, to już trzeba było dać to raczej Portugalczykom, a w żadnym wypadku Niemcom do nadawania, bo to oczywiście doskonale służyło dyktatorowi białoruskiemu jako instrument propagandowy. To z tego samego powodu Niemcy nie demonstrowali swojej wojskowej obecności w Jugosławii zbyt intensywnie, żeby się nie wpisywać w serbską propagandę Ustaszy Chorwatów i kontynuacji II wojny światowej. A zatem owa współpraca ze Stanami Zjednoczonymi była efektywna, skuteczna i przynosiła Polsce bardzo dobre rezultaty. Ostatnie jeszcze zdanie, muszę to zdezawuować. Błędnie rzekłbym wręcz, że groteskowo postawiony cel polskiej polityki zagranicznej, jeden z celów w postaci zniesienia wiz, mówiąc może nieco górnolotnie, niegodny jest Rzeczypospolitej. Jest rzeczą wręcz kabaretową, aby celem polityki zagranicznej 38-milionowego państwa było uzyskanie możliwości pracy na czarno na rynku amerykańskim dla kilkudziesięciu tysięcy własnych obywateli. Ta rzecz powinna być wyśmiana w sytuacji, gdy któryś z polskich polityków usiłuje w ten sposób zdefiniować cele strategiczne Rzeczypospolitej Polskiej, używa się Wojska Polskiego. Więc myślę, że na to też należy zwrócić uwagę. Obecnie z racji owego resetu amerykańsko-rosyjskiego, zmiany rządu w Polsce, zmiany usytuowań na Ukrainie, myślę, że skala zbieżności interesów polsko-amerykańskich jest znacznie mniejsza i ewolucja geopolityczna położenia Polski i na kierunku amerykańskim, i europejskim moim zdaniem w tej chwili przebiega w sposób negatywny. Dziękuję.